Witam was wśród betonowej ciszy. Rap z pierdolnięciem, a nie chłam, to się słyszy. Prosto z serducha, hardkorowa zwrota, co trafi do ucha. A frajerom morda i tak, bez wątpienia idę do przodu. Nie ma takiej opcji, żebym dał sobie z tym spokój. Póki życie daje dawki prawdę, będę robił rapy rzeczywistości twardej. Jakie życie nasze będzie, taka muzyka. Niech tym rapem wciąż przesiąka ulica. Słuchaj, dla siebie robię to, nie dla sławy. Choć wielu myśli spak, jebane błazny, nie będę się rozdrabniał. Mówiąc tu o tym, jak kurwo robisz rap, to nie wciskaj ludziom ploty. 50% z was zamydla oczy, nadejdzie taki dzień, pozerze się to skończy. Masz, masz rap dzieciak, co prawdę daje. To bije w sercu, tego nie sprzedaję. Złap, złap życia oddech, nie dla sławy. Rap z podwórka pieprzy komercji układy. Masz, masz rap dzieciak, co prawdę daje. To bije w sercu, tego nie sprzedaję. Złap, złap życia oddech, nie dla sławy. Rap z podwórka pieprzy komercji układy.
Ten rap kładzie na deski tych, którzy znów chcą psioczyć. To, co mówię na pętli, powtórzę ci prosto w oczy. To boli jak zły dotyk, ja nie zamierzam kłamać. Jeśli coś mnie porusza, mówię ci o tym w kawałkach. To czysta prawda, ja nie karmię farmazonem, nie mam nic do ukrycia, więc puszczam znów eter zwrotę. Razem z Proktorem kładziemy chuja na tych, co za marne parę groszy by swoje dupy sprzedali. Gardzę trendami, bo ciągle robię swoje. Wiesz, ciągle jestem sobą, stojąc tu za mikrofonem. Wbijam na fonie, dając wam tu rap z podwórka. Słyszysz to na kolumnach, na wszystkich sprzętach to hula. Leszcze chcą się łapać za to, jak dziwki za chuja. Pierdolić ciszy pasmo, chłopak, nie ma co zamulać. Trzeba rozbujać to miasto już w samych strukturach OSN C, cdm, nie dla sławy, kurwa.
Masz, masz rap dzieciak, co prawdę daje. To bije w sercu, tego nie sprzedaję. Złap, złap życia oddech, nie dla sławy. Rap z podwórka pieprzy komercji układy. Masz, masz rap dzieciak, co prawdę daje. To bije w sercu, tego nie sprzedaję. Złap, złap życia oddech, nie dla sławy. Rap z podwórka pieprzy komercji układy.
Hajciki koks plus drogie samochody, młody pan slang, sterowanie z USA mody. Linki, kajdany, komercja dla sławy, koty, ta woda sodowa uderza wam do głowy. To 16 linijek, ziomek, nie dla sławy. Rap z podwórka, pieprzy komercji układy. Każdym swoim słowem chcesz napełnić portfel. Pierdolę cię, ty mnie i jest problem.
Dole chłopak, ten cały szczurzy wyścig. Osiedlowy rap od lat, nie dla korzyści. Chuj z tym, co myślisz, to jest prawdziwe. Bez fikcji cyrkonii, bansujących dziwek. Jebie mnie sława, jebią pieniądze. Liczy się przekaz, nie zera na koncie. A ty chcesz skończyć jak król na banknocie. Sława, pieniądze, seks, kokaina, kocie.
Masz, masz rap, dzieciak, co prawdę daje. To bije w sercu, tego nie sprzedaję. Słab, słab, życia oddech, nie dla sławy. Rap z podwórka, pieprzy komercji układy. Masz, masz rap, dzieciak, co prawdę daje. To bije w sercu, tego nie sprzedaję. Słab, słab, życia oddech, nie dla sławy. Rap z podwórka, pieprzy komercji układy.